Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj zrobiłem swoje nowe intro. Więc jeżeli nie masz pomysłu na zrobienie swojego intra, to dzisiaj pokażę Ci krok po kroku, jak zrobiłem moje intro. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw koniecznie coś po sobie i lecimy z materiałem. Intro zacząłem od znalezienia ściany z cegieł, bodajże było to na Pixabayu. Macie oczywiście link do tego zdjęcia w opisie. A więc co, teraz zacząłem teksturować pędzlem, którego nazwa wyświetla się tutaj nade mną, teraz na ekranie. Chciałem uzyskać efekt ciemnego pomieszczenia, gdzie podłoga to lśniący beton, a ściana jest zrobiona z szarej cegły. Ja animuję osobiście w taki sposób, że klatka po klatce przesuwam, na przykład tak jak w tym przypadku neon. Oczywiście to nie jest najpłynniejszy sposób, ale raczej najszybszy. Nie mam takiego obycia z animacją, ale jeżeli byście chcieli, mogę nagrać dla was film, jak coś animuję. Kiedyś nagrałem na przykład taki film, że robiłem animację z Cyberpunka 2077. Teraz na animacji robię blask od neona niebieskim kolorem.
Podczas na przykład wsuwania się tego neona na ekran widać taki blur. Zrobiłem to efektem w Kricie, który nazywa się rozmycie Gaussa, oraz trochę użyłem jeszcze rozmycie w ruchu. Teraz przechodzę do DaVinci Resolve i tam wydobyłem trochę lepsze kolory z animacji i przyspieszam niektóre fragmenty oraz dodałem efekty takie jak camera shake czy ściemnianie. No i co? Tak właśnie prezentuje się efekt finalny.
A więc to już koniec dzisiejszego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Dzisiaj trochę inny film i mam nadzieję, że ten film, który był trochę inny niż wszystkie dotychczas, mam nadzieję, że wam się spodobał. No i co, ja już dziękuję za obejrzenie tego materiału, no i cześć.